Nie chcą zabrać głosu. W takim razie udzielam głosu panu Tadeuszowi Szymańczakowi, który no już na początku przed sesją prosił o zabranie głosu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, chciałbym rozwiązywać problemy wspólnie na komisjach, na sesjach Rady Powiatu. Nie wiem, czy sobie nie zaszkodzę, ale to dotyczy wszystkich samorządów od stopnia powiatowego w górę, kiedy radny zajmuje stanowisko w urzędzie, to ja mam wątpliwości takie, kiedy on odpowiada, jeśli odpowiada, mówi jako członek zarządu, a kiedy jako radny. To jest takie trochę pomieszanie. To nie do państwa jest oczywiście, bo nie od was to zależy. To taka pierwsza uwaga. Natomiast, panie przewodniczący, szanowni państwo, przychodząc tu, składam wniosek na ręce pana o wprowadzenie do następnego porządku obrad Rady Powiatu dwóch punktów. Pierwszy to jest o planowanej budowie C P K i K D P na planowanej rezerwacji terenu oraz rozwiązanie problemu związanego z brakiem zawarcia umowy o dzierżawy obwodu trzy dziewięć trzy. Powiedziałem, że temat się jak gdyby nie kończy. Chcielibyśmy usiąść, chcielibyśmy rozwiązać, zastanowić się, jak ten problem rozwiązać. Tutaj pan radny Błażej Zawadzki jak gdyby uprzedził mnie. Otóż zwracam się w imieniu mieszkańców powiatu żyrardowskiego o wprowadzenie do porządku obrad na najbliższej sesji Rady Powiatu dwóch punktów. Jeden. Planowanej budowie C P K i K D P na planowanej rezerwacji terenu pod C P K oraz zajęcie stanowiska Rady Powiatu w tak ważnych sprawach dla mieszkańców, szczególnie tych do planowanych wysiedleń. Wnoszę o wypowiedzi również strony społecznej. Punkt drugi. Rozwiązanie problemu związanego z brakiem zawarcia umowy na dzierżawę obwodu trzy dziewięć trzy. Odnośnie punktu pierwszego, Szanowni Państwo, jest to istotny i bardzo ważny temat, ponieważ on się ciągnie od pięciu lat na terenie gminy Wiskitki, Teresin, Baranów, Jaktorów. Szanowni Państwo, jesteśmy nękani, jesteśmy prześladowani. W związku z tym no, nie może sytuacja taka być, gdzie naruszane są prawa, a tu widzę i słyszałem dzisiaj, że Państwo macie w swoim składzie zatrudnionych kilku prawników. Chciałbym również skorzystać z wiedzy prawnej w ochronie mieszkańców waszych okręgów wyborczych. To jest istotne, istotna i ważna część. Szanowni Państwo, strona rządowa wobec tego wszystkiego cały czas monologuje. Mówię świadomie, monologuje, bo dialogu tu praktycznie nie ma. Najlepiej zdalnie i schowani za ekrany komputerów czy monitory komputerów. Jeśli ja słyszę od pani Katarzyny Dobrońskiej, że nikogo nie zostawimy bez dachu nad głową, że rozpoczynamy konsultacje z samorządami, bo to do nich należy. Czyli ja rozumiem, że jeśli mieszkańcy tegoż powiatu, jest jeszcze powiat grodziski i sochaczewski, zostaną pozbawieni bezprawnie, podkreślam, swoich mieszkań z dnia na dzień, to rozumiem, że przyjdą również do starostwa, do burmistrza po mieszkanie. Czy państwo macie te mieszkania? Czy tak jest w prawie prawa, żeby to czynić? Proponujemy zmienić ten stan rzeczy i rozpocząć dialog, w tym z samorządem powiatu żyrardowskiego. Jesteśmy otwarci i gotowi do pracy w komisjach, jak również z Radą Powiatu i starostą, z zarządem. Dziś w rażący sposób narusza się nasze prawa nabyte i niezbywalne prawa konstytucyjne. Łamie się przepisy i przekracza artykuł sto dziewięćdziesiąt a, artykuł sto dziewięćdziesiąt trzy Kodeksu Karnego, artykuł dwadzieścia trzy. Szanowni Państwo, to jest nękanie, to jest naruszanie praw własności, wchodzenie różnego rodzaju, nie wiem kogo, na nieruchomości prywatne bez żadnej zgody, mimo że są na to obowiązujące przepisy. Dzisiaj, mówiąc o prześladowaniach, kiedy odbywają się interwencje obywatelskie na gminach, bo wzywamy policję, że przekraczają przepisy i naruszają te przepisy, to przyjeżdża policja, tak jak w gminie Wiskitki, przy, przyjeżdża również albo burmistrz, czy zastępca, czy sekretarz na taką interwencję publiczną. Był, był również swojego czasu dwunastego lipca pan Błażej Zawadzki, reprezentując właśnie społeczność tą lokalną. I co my się dowiadujemy? Szanowni Państwo, te firmy, które wchodzą, wchodzą na zgłoszenie, uwaga, na zgłoszenie do starostwa wykonywanie prac geodezyjnych. Zgłoszenie nie jest pozwoleniem na wejście na cudzą nieruchomość. O tym mówi artykuł trzydziesty ustęp drugi, że jeśli chcesz wejść na cudzą nieruchomość, musisz napisać do właściciela prośbę o wyrażenie zgody. Jeśli on nie wyrazi, tam jest dalsza procedura. Tego się praktycznie nie, nie dotrzymuje. I tutaj w tym miejscu chciałbym podziękować właśnie panu Błażejowi za postawę obywatelską w obronie interesów mieszkańców, których reprezentuje.
Szanowni Państwo, ale policja stawia nas przed obliczem sądu. I ja jestem po rozprawie sądowej, moja żona jest po rozprawie sądowej, mój kolega jest po rozprawie sądowej. Oczywiście sąd się śmieje z tego, praktycznie orzeczenia są jednoznaczne, uniewinnia nas, ale w powiecie żyrardowskim jest kolejnych pięć przygotowywanych postanowień i wniesionych do sądu i o, o Boże, kochany, gdzie ja jestem? Orzeczenia sądu wydaje się zaocznie. W jakim państwie ja byłem? Moi rodzice mówili o wyrokach zaocznych. Zwracam się, panie przewodniczący, do pana i rady, do zarządu o ochronę prawną. Macie tylu prawników. My jesteśmy sami pozbawieni ochrony prawnej, ochrony psychologicznej. Tak po prostu być nie może. Jesteśmy gotowi do pracy z Radą, jesteśmy gotowi z zarządem, z wami jesteśmy gotowi w obronie interesów publicznych. Bo jeśli ktoś mówi, że pod cel publiczny będzie wysiedlany, okej, ale nie za bandyckie pieniądze, które nie da się odtworzyć tej nieruchomości w nowym miejscu. I to mówi się świadomie. Dwa akty prawne. Hańba dla pana prezydenta osiemnastego, kiedy tu byłem na Komisji Skarg i Petycji. Szanowni Państwo, pan prezydent podpisał ustawę, bardzo ładnie się nazywa, o usprawnieniu procesu inwestycyjnego C P K. Druga, numer druku dwadzieścia trzy czterdzieści dziewięć, procedowana w Sejmie jeszcze, Szanowni Państwo, jest jeszcze gorsza od tej pierwszej, mówiąca o wykreśleniu tak zwanych prawa nabytego czy prawa korzyści dla wysiedlanych. Nie jest to możliwe do przyjęcia. To są naruszane prawa konstytucyjne. I będzie skarga do Trybunału Konstytucyjnego. Wszystko zrobię, żeby to y, zrobić. Ale pomóżcie mi. Zwracam się do was, radnych, do pana przewodniczącego, do zarządu, bo to są nasi mieszkańcy, którzy będą poturbowani, okradzie, okradzeni z dorobku niejednokrotnie kilku pokoleń. sto dwadzieścia dni na wyrzu-, wyrzucenie kogoś z domu jest praktycznie niemożliwe. Jeśli chodzi o punkt drugi, dzisiaj już żeśmy wiele rzeczy mówili. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, temat nie kończy się, ale chciałbym go w sposób ludzki praktycznie rozwiązać. I Polski Związek Producentów Roślin Zbożowych jako organizacja prawna Zwraca się do Państwa, żebyśmy ten problem spróbowali rozwiązać. Być może nam się uda znaleźć rozwiązanie, jeśli nie, no to nie wiem, co, co pozostaje. Tutaj była mowa o tym, czy odpowiedzi zostały udzielone, czy też nie. Panie Przewodniczący, pan widzę chyba czy, czyta już to, co dostał pan wczoraj, bo to dosz, poszło do wszystkich powiatów.
Przepraszam, to dostałem to dzisiaj pięć minut przed sesją.
Słucham?
Dostałem ten wniosek pięć minut przed sesją. W tej chwili, w dzisiejszym dniu.
Okej. Ja wczoraj wieczorem przez profil zaufany wysłałem do trzech powiatów o taką samą prośbę podjęcia rozmów i dialogu, zajęcia stanowiska i wysłuchania strony społecznej. Panie Przewodniczący, żeby było łatwiej, tam są również załączniki. Szanowni Państwo, to są również stanowiska lokalnych społeczności, rad sołeckich, organizacji o charakterze ogólnopolskim. Kończąc tą wypowiedź, liczę na Państwa współpracę. Jesteśmy gotowi do tej współpracy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Wniosek na pewno będzie rozpatrzony.